Dzień dobry, moi kochani, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was na naszym politycznym kanale. Moi drodzy, zaczęło się. Ten tydzień w polskiej polityce obnażył coś, czego obóz władzy za wszelką cenę próbował nie pokazywać. Pęknięcia sprzeczności i brak wspólnej linii nie są już drobnymi rysami, lecz widocznymi gołym okiem pęknięciami konstrukcyjnymi. Najbardziej bolesne dla Donalda Tuska jest to, że nie przyszły one wyłącznie z opozycji, ale z samego wnętrza obozu rządzącego. Coraz wyraźniej widać, że rząd nie jest spójnym organizmem, a raczej zbiorem sprzecznych interesów i ambicji. W tym chaosie jedna postać odegrała rolę kluczową. To Szymon Hołownia, który swoją polityczną grą pozornie neutralną w praktyce skutecznie zatopił Donalda Tuska. Donald Tusk przez długie miesiące budował narrację rządu jako stabilnego, rozsądnego i odpowiedzialnego. Miała to być władza kontrastu wobec Prawa i Sprawiedliwości, oparta na dialogu i przewidywalności. Problem polega na tym, że ta opowieść zaczęła się rozpadać w momencie, gdy jej własni aktorzy zaczęli mówić różnymi głosami. Najdobitniejszym przykładem była publiczna wypowiedź minister Hennig-Kloski, która w jednym radiowym wywiadzie podważyła sens całej agresywnej narracji wobec prezydenta Karola Nawrockiego. Przez miesiące Koalicja Obywatelska próbowała przykleić mu łatkę wetomatu, ignorując fakty i liczby. Tymczasem padły słowa, które brutalnie zderzyły się z partyjną propagandą. Z liczb jasno wynika, że prezydent podpisał 144 ustawy, a zawetował jedynie 23. To nie są dane do interpretacji, lecz twarde fakty. Jednak rząd Tuska nigdy nie był zainteresowany faktami. Chodziło o emocje, o hasło, o mem, który będzie krążył w mediach społecznościowych. Wystarczyło jedno szczere zdanie z ust minister rządu, aby ta misternie tkana narracja runęła. I tu pojawia się rola Szymona Hołowni, który jako marszałek Sejmu oraz lider Trzeciej Drogi doskonale wyczuł moment, w którym może pozwolić sobie na dystans wobec Tuska, nie ponosząc za to żadnych konsekwencji. Hołownia od miesięcy gra rolę arbitra, polityka ponad podziałami, który niby współtworzy koalicję, ale jednocześnie zachowuje wobec niej chłodny dystans. To strategia pozornie bezpieczna, lecz w praktyce wyjątkowo destrukcyjna dla lidera rządu. Każde takie pęknięcie, każda niespójna wypowiedź ministra, każdy brak reakcji ze strony marszałka Sejmu osłabia autorytet Donalda Tuska. Hołownia nie musi atakować wprost. Wystarczy, że nie broni, nie prostuje i nie spina przekazu. W polityce brak reakcji bywa silniejszy niż otwarty sprzeciw. Ten sam mechanizm widoczny był przy kwestii systemu kaucyjnego. Rząd wprowadził rozwiązanie, które dla milionów Polaków oznacza realne utrudnienie w codziennym życiu.
Dodatkowe worki, niezgniecione butelki, kolejki przy automatach. Zamiast empatii pojawiła się narracja o atrakcji i poszukiwaniu produktów na półkach. To wypowiedzi oderwane od rzeczywistości zwykłych ludzi, którzy nie traktują zakupów jak zabawy, lecz jak obowiązek. I znów zabrakło jednej, spójnej reakcji całej koalicji. Każdy mówił swoje, a Tusk milczał. Jeszcze bardziej jaskrawym przykładem była manipulacja rzecznika rządu Adama Szłapki w kwestii inflacji. Zestawienie grudnia 2022 roku z grudniem 2025 roku miało stworzyć wrażenie gigantycznego sukcesu rządu. Pominięto jednak fakt, że gdy Prawo i Sprawiedliwość oddawało władzę, inflacja wynosiła 6,2%. To nie jest drobny szczegół, lecz kluczowy punkt odniesienia. Takie manipulacje nie budują zaufania, lecz pokazują desperację władzy, która za wszelką cenę chce przypisać sobie zasługi, nawet jeśli rzeczywistość temu przeczy. W tym wszystkim Szymon Hołownia znów pozostaje z boku. Nie firmuje tych przekazów, nie broni ich, ale też ich nie krytykuje. Dla Tuska to sytuacja zabójcza. Lider rządu, który nie ma pełnego wsparcia własnej koalicji, przestaje być liderem, a staje się zakładnikiem wewnętrznych gier. Hołownia doskonale wie, że im słabszy Tusk, tym większa przestrzeń dla jego własnych ambicji politycznych. To cicha wojna prowadzona bez haseł i konferencji prasowych, ale niezwykle skuteczna. Na tym tle coraz wyraźniej rysuje się kontrast z postawą prezydenta Karola Nawrockiego. Oskarżany o blokowanie państwa, w praktyce podpisuje zdecydowaną większość ustaw i współpracuje z rządem tam, gdzie uznaje to za zasadne. To nie jest obraz radykalnego hamulcowego, lecz prezydenta, który korzysta ze swoich konstytucyjnych uprawnień. Prawica ma dziś argumenty oparte na faktach, a nie na hasłach. Tymczasem obóz Tuska coraz częściej opiera się wyłącznie na narracji, która nie wytrzymuje konfrontacji z rzeczywistością. Wypowiedź byłego prezydenta Andrzeja Dudy o neutralnych płciowo ogłoszeniach o pracę tylko dopełniła obrazu chaosu aksjologicznego. Rząd wprowadza rozwiązania, które sam uznaje za absurdalne, a potem nie potrafi ich logicznie obronić. To pokazuje brak wizji i odwagi politycznej. Władza, która sama nie wierzy w swoje decyzje, traci moralne prawo do pouczania obywateli. Podsumowując, Donald Tusk nie został zatopiony jednym spektakularnym skandalem. Został zatopiony serią drobnych, ale systematycznych pęknięć, które ujawniają słabość jego przywództwa. Kluczową rolę odegrał w tym Szymon Hołownia, który swoją strategią dystansu i milczenia skutecznie podważył pozycję premiera. To nie PiS ani Karol Nawrocki są dziś największym problemem Tuska. Największym problemem jest własna koalicja i marszałek Sejmu, który pozwolił, by rządowa narracja utonęła we własnych sprzecznościach. W polityce nie zawsze wygrywa ten, kto mówi najgłośniej. Czasem wygrywa ten, kto wie, kiedy milczeć.
Co więcej, coraz więcej wyborców zaczyna dostrzegać, że rząd Donalda Tuska nie reaguje na realne problemy społeczne, lecz zajmuje się głównie zarządzaniem przekazem medialnym. Gdy pojawiają się trudne pytania o koszty życia, drożejące usługi czy chaos legislacyjny, odpowiedzią są slogany i porównania wyrwane z kontekstu. Taka polityka nie buduje zaufania, lecz pogłębia poczucie, że państwo odkleja się od codzienności obywateli. W tym sensie kryzys władzy nie jest jedynie kryzysem personalnym, ale kryzysem wiarygodności całego obozu rządzącego. Prawica, wbrew narracji lansowanej sprzyjające rządowi, zyskuje dziś przewagę właśnie dlatego, że może wskazywać na niespójność i chaos po stronie władzy. Karol Nawrocki konsekwentnie realizuje swoją rolę, a Prawo i Sprawiedliwość może spokojnie obserwować, jak koalicja rządząca sama się osłabia. Każda kolejna sprzeczna wypowiedź ministra, każda manipulacja liczbami i każde przemilczenie ze strony liderów koalicji działa na korzyść opozycji. To sytuacja, w której rząd sam dostarcza amunicji swoim przeciwnikom. Jeżeli ten trend się utrzyma, Donald Tusk stanie przed wyborem, którego nie da się już dłużej odkładać. Albo spróbuje narzucić twardą dyscyplinę i odzyskać kontrolę nad własnym zapleczem, ryzykując otwarty konflikt w koalicji, albo pogodzi się z rolą coraz słabszego premiera uzależnionego od cichych gier partnerów. Na razie wszystko wskazuje na to, że wybrał drugą drogę. A w polityce słabość przywództwa rzadko bywa wybaczana. Na końcu powstaje pytanie, jak długo ten stan będzie jeszcze możliwy do utrzymania bez politycznych konsekwencji. Społeczne poparcie nie jest zasobem nieskończonym, a wyborcy, nawet ci niechętni Prawu i Sprawiedliwości, zaczynają zauważać brak sterowności państwa i wyraźnego kierunku. Rząd, który nie potrafi mówić jednym głosem, który sam sobie zaprzecza i pozwala, by jego narracja była rozbijana od środka, traci zdolność do realnego rządzenia. W tym sensie proces topienia Donalda Tuska już się dokonał, nie w jednym momencie, lecz powoli, konsekwentnie i niemal niezauważalnie. A historia polityki pokazuje jasno, że premier, który przestaje kontrolować własną większość, bardzo szybko przestaje być premierem w sensie realnej władzy. Moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszej audycji. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.